Witaj, plastyk i R dwa D dwa po tylu latach szkoły, którzy nie zarabiają z tego, co, z czego się kształcili. Rozumiem, praca jest lekko tutaj widocznie rozświetlona i rozmazana małym pędzlem akurat, dodam do szczegółu. Natomiast jeśli idzie o rozwiązanie tego problemu, który nie zastosowałem, bo jest to praca na oko, nie wystawiona na sprzedaż, ani nie robiona na, z żadnym motywa-, motywatorem zamówienia. Widok powiedzmy na razie na czterysta. Natomiast jak tutaj zaradzić? No tutaj y, mam pomysł, mam pomysł, ale nie wiem, czy ja jako osoba po podstawówce bez szkoły, y, tylko szkoła plastyczna i ten E B C N, nie wiem, czy chcę ten tutaj y, pomysł prezentować. Y, zaznaczyłbym tutaj y, ten paluszek, zrobiłbym pędzelek na trzy i na tablecie. Y, chwileczkę, bo tutaj nie widać. Coś mi się tutaj... Chwileczkę, bo nie mogę teraz chwilę. Mam taki tablet, który się czasem wyłącza i tym rozmazaniem po prostu na malutkim pędzelku bym po prostu te włoski tutaj sobie najzwyczajniej w świecie, a, pot-, a później jeszcze malował kwadraciki jak Arturek na tysiąc sześćset zoomie, powiększał, pomniejszał, żeby to wyglądało jak najbardziej realistycznie, pobierał inne kolorki. Masz. I masz tutaj taki zarys. Yy, czyli w zasadzie mam pomysł, co nie oznacza, że chcę pracę skończyć po swoją drogą. No i tutaj masz ten kawałek. Nie jest, nie, nie jest widoczne tak bardzo to rozmycie. Żegnam.